Witam Was, drogie wagi, i zapraszam dzisiaj na lipcowe czytanie z kart Tarota tym razem. Zobaczmy, co ten miesiąc y, może Wam przynieść. No ciekawie. Ok, przyjrzyjmy się Waszym kartom yy, i zobaczmy, drogie wagi, co miesiąc lipiec może yy, przynieść do Waszego życia. No macie piękną kartę yy, jako pierwszą, kartę Koła Fortuny. Yy, w tym rozkładzie ta karta opisuje ogólnie y, obecną sytuację. Ja myślę, y, że ten czas dla wszystkich teraz, czas po zaćmieniu słońca, po tych y, zaćmieniach księżyca, y, przyniesie y, wiele zmian, nie tylko Wam, drogie wagi, ale wielu osobom spod innych znaków również. I tutaj ta karta mówi o tym samym, tak? Zapowiada ona duże zmiany w Waszym życiu. Sugeruje, że coś kategorycznie się zakończy i jednocześnie coś zupełnie nowego rozpocznie. Koło fortuny mm, symbolizuje właśnie te zmiany i koniec dotychczasowego cyklu, zapowiadając y, nowy etap w życiu i ten etap taki bardziej szczęśliwy y, niż ten dotychczasowy. I teraz te zmiany w Waszym życiu Mogą dotyczyć zarówno sytuacji uczuciowej, może to na przykład chodzić o jakiś romans czy nową miłość, ale również może dotyczyć to na przykład nowej pracy, nowych możliwości i nowych kierunków, do których podążacie. Tak ogólnie karta Koła Fortuny mówi o pozytywnych zmianach w waszym życiu, drogie wagi. Dziesiątka buław. Tutaj ta karta będzie opisywała to, co macie przed sobą. Więc ta karta mm, sugeruje, że znaleźliście bądź znalazłyście się w takiej sytuacji czy takim momencie waszego życia, że coś zaczęło wam ciążyć i coś zaczęło was bardzo przytłaczać. Karta ta mm, może odnosić się do na przykład związku, w którym y, jesteście. No i niestety ten związek y, nie jest już dla was tak satysfakcjonujący jak kiedyś. Być może, moje drogie wagi, nie widzicie już szansy podążania z waszym partnerem dalej i czujecie, że nadszedł ten czas, aby niestety tą relację kategorycznie zakończyć. Dziesiątka buław również może odnosić się do spraw zawodowych. Na przykład może mówić o pracy, która już nie daje wam satysfakcji. Czujecie, że nie spełniacie się zawodowo, być może nie zarabiacie takiej ilości pieniędzy, jakbyście sobie tego życzyli. No i wewnętrznie czujecie, że nadszedł ten moment na podjęcie decyzji i na zmianę waszej obecnej sytuacji.
No i szóstka mieczy. Ta karta y, będzie mówiła o sednie y, sprawy. Y, No i te, ta karta szóstki mieczy sugeruje, że to wy sami albo wy same macie ogromny wpływ na swój los. No i karta sugeruje, że jest teraz odpowiedni moment na to, aby tych zmian w waszym życiu dokonać. I teraz, jeśli chodzi właśnie o sytuację uczuciową, karta szóstki mieczy sugeruje, że przecież po przejściach, po rozstaniu jest szansa na otwarcie się nowych drzwi i żebyście nie mieli obaw, bo przyjdzie taki moment, że w waszym życiu pojawi się ktoś, ta odpowiednia osoba, z którą stworzycie piękną, uczuciową relację i ta osoba wreszcie da wam szczęście i satysfakcję. Karta szóstki mieczy mówi, abyście nie patrzyły, nie patrzyli wstecz. Nie oglądajcie się za siebie. Pozwólcie odejść bolesnym doświadczeniom z waszego życia i dajcie szansę temu szczęściu w przyszłości. Jeżeli ktoś w waszym życiu nowy już się pojawił, to nie patrzcie na tę nową osobę tymi samymi oczami, którymi patrzyliście na tą osobę z waszej bolesnej przeszłości. Los, moi drodzy, daje wam nowe możliwości, nowe szanse na przyszłość i podążajcie tą nową drogą. Korzystajcie z tego, korzystajcie z tego, z tej nowej szansy na przyszłość. Kto wie, być może któreś z was, kogoś z was Czeka podjęcie bardzo trudnej decyzji i ta decyzja może wiązać się na przykład ze zmianą miejsca zamieszkania czy przeprowadzką. Tutaj widzimy statek, więc może sytuacja dotyczyć na przykład emigracji. I moi drodzy, dajcie sobie szansę. Zmiana miejsca zamieszkania to często y, zmiana energii. Być może w tym miejscu właśnie, w którym się znaleźliście, w którym jesteście obecnie, coś Wam nie wychodzi, yy, więc nie bójcie się tych zmian, bo może czekać Was naprawdę coś pięknego, a tak sugerowała ta y, karta Koła Fortuny. I ja doradzałabym Wam, abyście odważyli się żyć pełnią życia. Teraz mamy kartę wisielca. Ta, ta karta dotyczy takiej niedalekiej przyszłości. Ta karta oznacza taki okres przeczekiwania, tak? Analizowania sytuacji. Być może chodzi tutaj o ten wasz lęk przed nadchodzącymi zmianami. Karta wisielca mówi o czasie przemyśleń, zastanawiania się, w którą stronę ruszyć. Karta ta mówi o takim czasie wyciszenia przed nadchodzącym działaniem. Jednocześnie jest to czas taki na przewartościowywanie wszelkich rzeczy. Jednocześnie koncentracja na nowym celu. Wy tutaj oczekujecie na tą nadchodzącą zmianę waszego losu. No i ostatnia karta w rozkładzie dla Was, drogie wagi, szóstka kielichów. Ta karta dotyczy bardziej odległej przyszłości i mówi ona o takim rozmyślaniu właśnie o przeszłości, tak? O wspomnieniach, o wspominaniu tego, co było, wracaniu myślami do dzieciństwa. Karta ta jednocześnie może radzić, Abyście, moi, moi drodzy, moje drogie wagi, zostawili za sobą te zmartwienia, wszelkie zmartwienia i abyście postarali, postarały się mm, też wybaczyć y, komuś, y, kto was w przeszłości mógł skrzywdzić. Karta szóstki kielichów może też y, mówić o tym, y, że w troszeczkę dalszej y, przyszłości macie szansę y, spotkać kogoś y, z waszej przeszłości, tak? Y, być może do niektórych wróci y, osoba, y, z którą was coś łączyło. Może, y, może stara miłość z waszego y, życia do was ponownie y, powróci. Moje drogie wagi, nie bójcie się zmian. Zmiany są y, często bardzo pozytywne i, i tak właśnie wasze karty tutaj sugerują, że te zmiany są na lepsze. Życzę Wam pięknego miesiąca lipca. Będzie mi miło, jak napiszecie, czy to czytanie rezonuje z Wami. Zachęcam Was również do zasubskrybowania mojego kanału i pozdrawiam Was serdecznie.